Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, by zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez pośrednictwo Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z tego hymnu o słowie jest zdanie, które zrobiło chyba największą karierę, mianowicie słowo stało się ciałem. I być może ono troszeczkę zasłoniło to zdanie, o którym dzisiaj chcę powiedzieć, na które chcę zwrócić uwagę, mianowicie Przyszło do swojej własności, a swoich go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Bo to, że Słowo stało się ciałem, to jest fakt. To jest wydarzenie, które możemy stwierdzić. Ale to drugie zdanie jest odpowiedzią nas jako ludzi na to, co się stało. I wiemy, że ta odpowiedź jest bardzo ważna, no bo ktoś może wiedzieć o wielu rzeczach, ale nie reagować. Ktoś może znać prawdę, ale wcale za nią nie pójść. Ktoś może odkryć coś wspaniałego, ale w ogóle z tego nie skorzystać. I gdybyśmy zostali tylko na tym pięknym, cudownym stwierdzeniu, że Słowo stało się ciałem, to stoimy w pół drogi. Bo tu zaczyna się ten dramat, o którym mówi ten hymn, mianowicie, że Słowo przyszło do swojej własności. Czyli do kogo? No do ciebie i do mnie. Czyli my jesteśmy własnością tego Słowa. I nagle odkrywamy, że ten hymn nie jest o kimś obcym. To Słowo nie jest o kimś, kto nie chodzi do kościoła. To jest właśnie hymn o tych, którzy są wierzący, którzy są pobożni. I dramat zaczyna się wtedy, kiedy to Słowo przychodzi do swoich, do wierzących, do pobożnych i oni nie przyjmują tego Słowa. I to jest dramat też samego Jezusa, który płacze nad Jerozolimą. To jest dramat Jezusa, który mówi, że On był jak kwoka, który pisklęta gromadzi i wiele, wiele razy chciał to robić, a ta własność nie chciała. Więc dzisiaj myślę, że każdy z nas jest zachęcony, żeby to zobaczyć, że to jest dzisiaj. Że to nie jest tak, że mamy czekać do jutra albo za miesiąc. Właśnie Bóg mówi dzisiaj. I cała liturgia, wszystkie wydarzenia mówią, to jest dzisiaj. Dzisiaj Słowo przychodzi do ciebie i pyta, czy ty uznasz, że jesteś własnością tego Słowa? Czy ty uznasz tak, ty, Jezu, Słowo, masz prawo do mnie. Masz prawo we mnie zamieszkać. Masz prawo we mnie przebywać. I chciałbym, żebyśmy króciutko, tak może w telegraficznym skrócie, przyjrzeli się temu, jak przychodzi Jezus do nas, swojej własności. Najpierw przychodzi jak dziecko, Syn Człowieczy. I wiemy, że niektórzy mają z tym problem, że nie przyjmują dzieci, nie przyjmują nowego życia.
Ktoś kiedyś tak powiedział, że mniejsza dzietność oznacza mniejszą miłość. To znaczy, że społeczeństwo staje się wygodniejsze, bardziej rodzice nawet stają się trochę tacy, no że czemu sobie mamy robić jakiś większy trud, albo to będzie dla nas jakiś kłopot. No bo gdybyśmy patrzyli tylko pod względem materialnym, to dzisiaj dużo więcej tak, powinno być dzieci niż kiedyś. Tak logicznie myśląc, kiedyś było dużo bardziej ubogo, a rodziło się więcej dzieci. Dzisiaj te warunki, chciałoby się powiedzieć, są lepsze, a mniej rodzi się dzieci. Oczywiście ja nie chcę tutaj nikogo osądzać, bo każdy musi zdecydować, ile chce mieć dzieci, czasami ile może mieć dzieci. To też jest prawda, bo to warunki też te fizyczne, warunki nasze, nazwijmy to rodzinne, wskazują na coś i każdy musi brać to pod uwagę. Ale to spostrzeżenie, że przyjęcie dziecka oznacza miłość, zresztą Jezus to powiedział, kto przyjmuje jedno z tych dzieci, mnie przyjmuje, jest ważnym wytycznym, że dzisiaj Jezus przychodzi jako dziecko. Czyli ja chcę przyjmować życie, chcę przyjmować dziecko. Tu jest cały temat oczywiście odpowiedzialności, cały temat możliwości wychowania i tak dalej. I nie ma wątpliwości, że tak trzeba patrzeć, ale Słowo przychodzi najpierw jako dziecko i pyta nas, jako swoją własność, czy chcemy przyjmować te dzieci. Bo następny temat to, czy ja chcę przyjąć dzieci nie tylko własne, ale te, które potrzebują adopcji. To jest następna grupa dzieci, które czekają, żeby je przyjąć. Ile jest we mnie tej otwartości, żeby przyjmować dziecko, przyjmować życie. Potem Jezus przychodzi jako syn Maryi. I niektórzy mają tu kłopot z tym, że Maryja taką rolę odgrywa, tak cudowną, tak wspaniałą w historii zbawienia, w życiu Jezusa, w życiu Kościoła. I mają kłopot jakby z przyjęciem, że Słowo jest zrodzone przez dziewicę z Nazaretu. I znowu to jest pytanie, ile ja mam tej otwartości, żeby rzeczywiście przyjmować tak, jak zrobił to Bóg. To Bóg wyznaczył Maryi taką rolę. To Bóg wyznaczył jej to miejsce. Nikt z nas tego nie zrobił. Chodzi tylko o to, żeby to przyjąć, że ja przyjmuję, że właśnie tak jest. Że Bóg tak zdecydował, że tej dziewczynie z Nazaretu dał taką cudowną funkcję, takie zadanie, które przewyższa każde inne. I to Słowo przychodzi, pytając nas, czy mnie przyjmiesz, bo jestem synem Maryi. Potem przychodzi Jezus jako ktoś, kto jest w żydowskiej rodzinie. I dla niektórych to jest kłopot. Przyjąć, że Izrael ma taką rolę w historii, że to Żydzi zostali wyznaczeni do tego szczególnego miejsca w historii, kiedy oni przez te wydarzenia są przygotowywani do tego, żeby dać Zbawiciela. Żeby właśnie w tym narodzie pojawił się Zbawiciel, Mesjasz, który dla całego świata jest znakiem zbawienia i jedności. I niektórzy mają z tym kłopot, że Jezus urodził się w żydowskiej rodzinie, że trzeba uznać, że tak Bóg wybrał, tak Bóg zdecydował. Słowo przychodzi do swojej własności i pyta, czy ty jesteś gotów to przyjąć? Dalej Jezus przychodzi jako syn Dawida, czyli jako król. I wiemy, że już od początku Herod miał z tym kłopot. Jak dowiedział się, mędrcy tę wiadomość przynieśli, rodzi się nowo pojawiająca się gwiazda na firmamencie, rodzi się nowe życie i rodzi się nowy król. Cała Jerozolima zatrwożyła się. Jak to król? To znaczy on nami będzie teraz rządził? No właśnie Jezus tak przychodzi. Jako syn królewski. I przychodzi do ciebie i do mnie i pyta, czy ty zgadzasz się, że ja będę tobą rządził? Że ty będziesz się podporządkowywał moim decyzjom. Czy tak będzie? Tak słowo przychodzi do nas, że nie ty decydujesz o swoim życiu, tylko On. Słowo przychodzi do własności. I pytanie, czy moje serce jest gotowe podporządkować się temu, który jest synem Dawida. Następnie Jezus przychodzi jako syn Boży, czyli uniżył siebie samego, odsunął swoją chwałę i stał się naszym bratem. Stał się Emanuelem, czyli Bogiem tak bliskim, synem Boga, który stał się równy nam we wszystkim, z wyjątkiem grzechu. I dla niektórych to jest trudne. Dla tych, którzy myślą, że Bóg jest kimś dalekim, musi być tak daleko, musi być tak oddalony, że w ogóle nie mamy kontaktu z Bogiem, że właściwie jesteśmy zdani tylko na jakieś takie nie do końca określone relacje z Nim. Niczego nie jesteśmy pewni, nic nie jesteśmy w stanie uczynić, żeby być blisko Boga.
A Jezus właśnie przychodzi jako ten, który jest Synem Boga po to, żeby być blisko każdego z nas, by z nami rozmawiać, by z nami mieć kontakt, by przejść wszystkie etapy naszego życia, by pokazać, nic nie minęło mnie z twojego życia, w czym nie mógłbym ci przyjść z pomocą. Od poczęcia aż do śmierci. I to takiej bolesnej śmierci. Jezus jako Syn Boga przychodzi do swojej własności i pyta, czy ty chcesz mieć taką bliską relację? I w końcu Jezus przychodzi jako Syn pierworodny Ojca Przedwiecznego, czyli Stwórca przychodzi do stworzenia. I to jest to słowo, które ma moc, słowo, które ma absolutną władzę nad wszystkim i ono z taką pokorą przychodzi do ciebie i do mnie. Stwórca do stworzenia. Mający wszystko w swoim ręku, właściwie do prochu, do ziarenka. I pyta, czy ty mnie przyjmiesz. To jest pokora Boga. To dzisiaj. To jest pytanie Boga o twoją postawę dzisiaj. Od dziecka aż do Syna Ojca Przedwiecznego, pierworodnego wszelkiego stworzenia. To ten, który chcąc dać Tobie szczęście, pyta Ciebie samego, czy pozwolisz, żeby On był w Twoim sercu, żeby On był w Twojej woli, żeby On był w Twoich myślach, żeby On był w Twoich emocjach, żeby On był w Twoich decyzjach, żeby On był od początku do końca w Tobie. Przychodzi do swojej własności i Ciebie pyta o to, czy go przyjmiesz. W Boże Narodzenie wyznanie wiary ma ten piękny moment, który to podkreśla. Mianowicie przerywamy to wyznanie na słowach, że Jezus przez moc Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i uklękamy wtedy. To jest taki moment, gdzie liturgia, gdzie Kościół podkreśla właśnie to, o czym króciutko próbowałem w tym słowie komentującym Ewangelię pokazać. To jest ten moment, kiedy każdy z nas ma się zatrzymać i to pytanie ma dotrzeć do twojego serca.
Klękamy. Zwracamy uwagę, to jest ten moment, to jest dzisiaj, to jest teraz. Więc zachęcam, żeby to był też moment, kiedy ty w sercu odpowiesz na to zaproszenie, które Słowo kieruje do ciebie. Powstańmy, aby wyznać wiarę.